Hej wszystkim, witajcie w kolejnym modowym filmie i dzisiaj mamy nadzieję, że mm, dołożymy swoją cegiełkę do Waszej kapsułowej szafy, bo jak już widzicie po tytule, chcemy Wam pokazać, jak stylizować garnitur i że jest to jedna z faktycznie bardziej podstawowych elementów w naszej szafie, z której, hmm, jak zobaczycie, można naprawdę no, kombinować, więc nie przedłużam, zaczynamy.
Hej wszystkim! Zacznę od tego, że nasze garnitury są z marki More Moi i każda z nas pokaże Wam inny kolor, żebyście miały ogląd. Mamy też różne rozmiary, więc to będzie dla Was też na pewno dość pomocne, bo często to pytacie i mam takie wrażenie, że ogólnie cały ten krój garnituru jest bardzo uniwersalny. Nasze sylwetki serio się różnią i jak same zobaczycie, one troszkę inaczej na nas leżą, co jest naprawdę bardzo ciekawym zabiegiem. Więc pierwszą taką oczywistą oczywistością to wystylizowanie po prostu całego garnituru i w moim przypadku jest to beżowy odcień. On nie jest taki oczywisty, on ma coś takiego szarego w sobie, troszkę chłodniejszego, ale połączyłam go z eldarową, mówimy eldarowe, co jeżeli jest jakiś basic, to jest eldarowy, czyli marki Eldar. Um, takim t-shirtem w prążek, który też jest właśnie w odcieniu beżu i, i paskiem, który jest brązowy, beżowe buty, żeby wszystko było w takich właśnie odcieniach tego koloru i mam wrażenie, że naprawdę to wygląda tak um, i elegancko, ale jednocześnie tak troszkę nonszalancko, wiecie o co chodzi, że jakbym ściągnęła po prostu tą marynarkę, to po prostu to wygląda też bardzo cool. Do tego myślę, że w ogóle białe sneakersy też by fajnie wyglądały, ale tutaj wszystko z obcasem, żeby pokazać po prostu tą odsłonę taką bardziej classy. I mam takie poczucie, że ogólnie ten materiał garniturowy marki More Moi, on dużo wybacza, jeżeli chodzi o kwestię tego, co będzie pod spodem. Że ten prążek na koszulce Eldar jest taki, wiecie, no sportowy, taki niby streetwearowy, ale naprawdę fajnie się łączy z tym, co jest na tej gładkości garnituru More Moi. I w ogóle te dwie marki tak fajnie się połączyły, że ten basic razem z tym takim też, jak Karol mówi, kaps w kapsułowej szafie, garnitur też taki niby basicowy, ładnie to ze sobą się zgrało i naprawdę, jeżeli szukałyście beżowego garnituru, czy ogólnie marynarki, yes.
We got it. Jeżeli chodzi o mnie, to ja postawiłam na granat, który bardzo często też w takim właśnie garniturowym, yy, powiedziałabym, no, w tej kategorii jest uznawany jako taki z jednej strony klasyczny, a z drugiej strony niebezpieczny, bo nieraz gdzieś tam się spotkałam z tym, że może być, wiecie, taki konduktorski, że ten rodzaj granatu i ten kolor i fason jest bardzo znaczący, jeżeli chodzi właśnie o ten odcień.
<laughs> We got it. Mhm.
Ale tu trzeba przyznać, że po prostu no nie ma przypadków w More Moi, bo ten granat jest absolutnie hypnotizing i nie jest zbyt y, intensywny. Jest właśnie taki piękny, zgaszony, ale głęboki y, i moim zdaniem jest naprawdę takim mocnym basiciem, bo jak dla mnie pasuje do naprawdę większości kolorów, które w swojej szafie mam. Y, a tutaj pokazałam Wam również w połączeniu z y, marką Eldar, bo <laughs> no właśnie, jak myślimy o coś pod spodem, pod jakimś nawet swetrem, pod kardiganem, czy tak jak teraz pod garniturem, No to jeżeli chodzi o markę Eldar, tam możecie znaleźć przekrój absolutnie wszystkich e, bluzek, topów, jakie Wam się zamarzą. I zresztą dzisiaj pokażemy Wam jeszcze inne typy, które też pasują wciąż do tej marynarki. Mm, ale coś, co teraz jest u nich takim dość dużym hitem i ja już to pokazywałam gdzieś na Instagramie i faktycznie pisałyście, że wow, świetne, bo mm, te takie jakby bandamowe topy po prostu bez ramiączek u nich są naprawdę dobrze skonstruowane i y, ja połączyłam je właśnie w tej całości z garniturem, jeszcze z czerwonym obcasem, bo gdzieś ta czerwień do tego granatu bardzo mi grała. Mm, ale ta czerń, uwierzcie, on jest y, zarówno na mój mniejszy biust, mm, jak i na większy, tam wszystko się zmieści, jest fajnie dopracowane, bo tam jest jeszcze taki szew, który, dzięki któremu ładniej się wszystko układa i również szew pod biustem, który ma to wszystko ładniej trzymać. E, więc tutaj naprawdę marka Eldar mm, dała radę z tą konstrukcją, bo to nie jest łatwe ubranie, żeby je właśnie dobrze założyć, a moim zdaniem tutaj też pasuje właśnie w takiej formie bardziej gorsetowej, takiej eleganckiej.
Mhm. I w ogóle to jest ciekawe, że jedna z Was, czy nawet dwie pisały do nas, czy miałyśmy już szansę te bandażowe topy przymierzać. To jest fajne, że teraz to już Wy nam dajecie znać. Ej, jest coś nowego, sprawdźcie koniecznie, więc fajnie, że też tę markę pokochałyście. Kolejna kategoria, no to już wiecie, już teraz sobie rozczłonkujemy, że tak powiem, rozdzielimy marynarkę ze spodniami. Jak możemy w ogóle to mieszać, jak ubierać, żeby pokazać Wam właśnie, że te części garderoby są niezwykle uniwersalne, nieważne jaki styl nosicie, bo naprawdę da się to dopasować. I teraz w moim przypadku, jeżeli chodzi o marynarkę, to w pierwszej opcji postanowiłam połączyć ją z szarymi shortami, również marki More Moi, które po prostu uwielbiam. Jeżeli zastanawiałyście się nad tymi shortami, czy w ogóle je brać, to tak, bo ja jestem pewna, że one też do rajstop i kozaków będą świetne na jesień, bo one też mają taki bardziej elegancki krój, troszkę rozkloszowany, który wydłuża nogi i w ogóle je wyszczupla optycznie. Wygląda to naprawdę przekozacko. Są tak dziewczyny wygodne, że wow. I w ogóle ta szarość, trochę zaryzykowałam, ale Kala mówi, wiecie, ufam jej, więc wydaje mi się, że naprawdę to fajnie siadło razem z różową bluzką marki Eldar, która też ma bardzo fajny taki akcent, który bardziej postawiony na plecy, więc tak jak macie, że tak jak Karola, że lubicie eksponować swoje plecy, to myślę, że to będzie super rozwiązanie i jak zobaczyłam w ogóle ten t-shirt um, na stronie marki Eldar, to aż tak pomyślałam, Boże, jaki słodki, nie? To jest taki ma fajny wydźwięk, bo ma z tyłu taką kokardkę bardziej satynową i pęknięcie na plecach, które no bardzo ładnie eksponuje właśnie plecy, ale ogólnie w połączeniu z shortami, z tą marynarką, różowymi butami, różową torebką, to jest taki mój ukłon w stronę takiej dziewczęcości, że niby marynarka, niby elegancko, ale jednak przełamana czymś słodkim, takim bardzo lekkim, te kolory są takie świeże, bardzo delikatne. Jestem przekonana, że gdyby moja babcia zobaczyła mnie w tej stylizacji, powiedziałaby, mhm, tak Cię wychowałam, że naprawdę to tak dziewczęco, ładnie kobieco wygląda, grzecznie, ale jednocześnie Ta marynarka tutaj naprawdę dopełniła całość, że gdyby to był tylko ten t-shirt i shorty i buty, naprawdę by mi czegoś tam brakowało. Ona jest takim spoiwem, który przepięknie wszystko łączy. Natomiast druga stylizacja, w której również marynarka jest dopełnieniem, ale też dość kluczowym elementem całości, to tutaj no, postawienie mocno na kolor, yy, żółty, pomarańczowy, no i ten beż. Yy, I to są w ogóle, to jest połączenie też kolejnie, kolejnych dwóch marek, czyli ogólnie marki More Moi, o której dzisiaj mówimy, bo ona jest głównym elementem w formie garnituru, ale również marki Repose, o której mówiłyśmy Wam na naszym Instagramie, wielokrotnie się tam pojawiała i przysięgam, nie wiem, czy kiedykolwiek miałyśmy oprócz marki More Moi tak dużo pytań o jakąś markę, jak o markę Repose, bo oni tworzą tak unikatowe kroje i tak y, cudowne materiały wykorzystują do tworzenia swoich ubrań, że my się absolutnie nie dziwimy, że Was również ta marka przyciąga, bo nas bardzo. I y, ogólnie mamy też dla Was kod zniżkowy od tej marki, poprosiłyśmy.
Nawet trzy na wszystkie marki, więc...
Tak, no, ale dokładnie.
<laughs>
To są stałe, ale to jest jakby taką nowością, więc stwierdziłyśmy, że poprosimy markę Repose, czy jest taka szansa, żeby dla Was taką, taki kod zniżkowy przygotowali, dlatego że wiemy, ile pytań od Was się pojawiło, stwierdziliśmy, kurczę, no czemu by nie spróbować i udało się, więc bardzo dziękujemy marce Repose i mamy nadzieję, że skorzystacie.
Tak, to prawda.
Ale właśnie w tej stylizacji wykorzystam aż dwa elementy tej marki, bo jest to t-shirt, który jest ym, pomarańczową wersją tego t-shirtu, który ma Karola w wersji szaro-beżowej.
Mhm.
Ja postawiłam na pomarańcz, no bo po prostu to jest taka rdza, taki mocny, głęboki odcień, który no totalnie mi siedzi, pasuje do moich włosów, uwielbiam tę, tę koszulkę.
Wiadomo.
Ten krój jest moim zdaniem troszkę niebezpieczny, jeżeli macie bardzo szerokie ramiona, ale ja i tak ten t-shirt noszę bardziej pod spodem, bo chcę, żeby ten kolor był częścią całej stylizacji, a nie głównym punktem. I do tego absolutnie petardziste wide legi, ale takie hardkorowo szerokie, w odcieniu takim bananowym, no właśnie marki Repose, i te spodnie są absolutnym sztosem, tylko od razu Wam daję znać, żeby brać rozmiar mniejszy, bo one są naprawdę bardzo rozciągliwe. Ja nie miałam świadomości, że będą tak elastyczne i tak wygodne. Są idealnie długie, nie są za krótkie, więc jak macie dłuższe nogi, to w ogóle jak na przykład u Karoli, to totalnie tak. I właśnie do tej marynarki taki świeży troszkę znowu ym, look, który jest no właśnie też takim nieoczywistym połączeniem kolorystycznym, który lata temu bym w życiu na to nie postawiła, bo bym się bardzo bała, że to się będzie gryzło, ale w tej kompozycji bardzo mi się podoba i mam wrażenie, że właśnie dodaje czegoś takiego innego, że tak, że obejrzałabym się za kimś na ulicy, gdyby ktoś był tak ubrany w stylu o, ale fajna stylówka, więc no mam nadzieję, że to będzie dla Was również inspiracja, żeby takie kolory ze sobą łączyć.
U mnie podobnie, jeżeli chodzi właśnie o łączenie marynarki, pierwsza część to ta z shortami e, i również shorty marki More Moi, ale właśnie te wiskozowo-lniane, e, czyli ta kolekcja, która wraca co sezon e, i w ogóle się nie dziwimy, bo jest absolutnie ponadczasowa i my uwielbiamy, <laughs> uwielbiamy te ten materiał, bo jest naprawdę genialny na lato, ale też jest niesamowicie jakościowy i po prostu wiemy, że te ubrania są autentycznie po prostu na lata.
Mam na sobie nawet te czarne.
Więc do tych beżowych shortów dobrałam, no właśnie, chciałam przełamać tę marynarkę i pokazać, że możemy ubrać ją również bardziej na sportowo.
Mhm.
Ja uwielbiam właśnie takie połączenie z marynarką do Adidasów, centralnie Adidasów, czyli Adidas, <laughs> jeżeli chodzi o markę. I do tego właśnie taki krótki, bardziej sportowy top, również marki Eldar, ale z też takim dość modnym motywem właśnie tej takiej szerokiej, ym, kontrastowej gumki, e, która no, idealnie mi się połączyła z wyższym stanem tych shortów, nie za dużo pokazuje, a jednak jest fajny właśnie taki kontrast. I do tego ta granatowa marynarka i granatowa czapka, która no, niemalże zgrywa się idealnie, jeżeli chodzi o kolor. E, I właśnie takie zestawienie, gdzie jest Adidas, czapka, czyli totalnie sportowe rzeczy, z marynarką i z shortami, ale jednak ten top również jest bardziej, bardziej sugeruje, że jest bardziej sportowo. I jeżeli chodzi o ten top marki Eldar, to ja tylko dodam, że jeżeli tak jak my kochacie Peri i Lotte, czyli nasze ukochane basiki właśnie z Eldar, to to jest, tak, to to jest ten sam prążek, czyli naprawdę też rzecz, która jest niezniszczalna i która pięknie się układa.
Już pamiętasz ten nas? Niezniszczalne.
Tutaj jeżeli chodzi o ten top, ja zakładam go normalnie na biustonosz, bo wiem, że mogą pojawić się pytania. On nie ma żadnych, to nie jest taki typowy, wiecie, utrzymujący sportowy typ to, top z wkładkami, tylko jednak jeżeli wolicie, no to tutaj musicie sobie dorzucić coś jeszcze pod spód, ale poza tym układa się absolutnie przepięknie, ta guma w ogóle nie, nie czuję jej, jest tak, wiecie, fajnie tutaj wszystko e, dobrane, więc to jest ta pierwsza moja wersja, a druga również sportowo, ale już trochę może mniej, bo jednak tam, no dobrze, pojawił się jeans, ale ten jeans połączyłam razem z body marki Repose właśnie też w takim bananowym, żółtym e, odcieniu. Ja już to body Wam kiedyś pokazywałam wcześniej, e, czyli z poprzedniego zamówienia, ono, ono mi się właśnie też z tym granatem tak kontrastowo i bardziej letnio e, połączyły.
Mhm.
E, tutaj również Adidas, ale jeszcze dodałam właśnie do, tego, do tej słoneczności tego body dodałam kapelusz, który no ostatnio właśnie praktycznie nie ściągam, noszę non-stop. Też mi się tutaj jakoś to wszystko zgrało i spowodowało, że ta granatowa, można byłoby powiedzieć bardziej jesienno-zimowa marynarka stała się totalnie letnim wzorem.
I on też jest polskiej marki, na oko.
Też jest po- dokładnie, tylko to już właśnie sprzed lat, ja nie wiem, czy na oko jeszcze w ogóle ma kapelusze.
Nie wiem, ale...
Też się nie orientowałam, ale ten, ten kapelusz absolutnie tak polecam. Kolejna rzecz to łączenie marynarek z sukienkami i najpierw pokażę Wam taką tradycyjną, moim zdaniem trochę bardziej nawet biurową y, opcję, bardzo podstawową i oczywistą, tak bym to powiedziała, chociaż nieoczywiste jest połączenie kolorystyczne, bo nie sądziłam, że granat tak pięknie zagra z pudrowym różem. A jeżeli chodzi o tę sukienkę, to również marka More moi, len, który absolutnie przepięknie oddycha, który jest taki szlachetny i no, ten róż jest naprawdę przepiękny, bo jest taki właśnie wybledzony, ale nie, taki zbyt infantylny, bardzo elegancki, a sukienka jest w bardzo jakby takim prostym kroju trapezowym, bez rękawów i no, bardzo mi się połączyła z tą marynarką właśnie w takiej wersji, że gdybym była panią z biura, to tak bym właśnie ją stylizowała, więc moim zdaniem to jest naprawdę bardzo fajne połączenie. A druga wersja już typowo moim zdaniem wieczorowa, z absolutnie zachwycającą sukienką marki Repose. Czy ktoś nie chce zaprosić mnie na wesele? Bo chętnie bym właśnie tak się ubrała, więc jeżeli jeszcze przed Wami jakoś, jakaś tego typu impreza, to myślę, że <laughs> to będzie po prostu wybór na Sylwestra, no wiadomo, na rendezvous i tak dalej.
Mhm. Oj, a na Sylwestra?
Okazji znajdzie się bardzo dużo, ale tak szczerze to naprawdę to jest sukienka, która robi efekt wow.
Mhm.
Od koloru przez fason, aż po materiał w dotyku i w tym, jak on się układa. Jest to sukienka po prostu, no ja bym ją, nie wiem jaką ona ma nazwę na y, stronie, ale ja bym <laughs> nazwała ją właśnie wow, bo absolutnie robi, robi wszystko, ma, jest też tak dobrze uszyta, że naprawdę pięknie wszystko podkreśla, jeszcze to, że właśnie ona tak płynie, ten kolor, który jest bardziej rdzawy, a jednak przez to, że ona tak pięknie odbija światło, wydaje się być mocniej czerwonym, ale to też jest właśnie jej urok. E, mam wrażenie, że właśnie ta, taka, ten rodzaj czerwieni z tym granatem, z tą marynarką narzuconą absolutnie pięknie gra.
Mhm.
E, a no właśnie, sama sukienka, w ogóle te plecy, które są odkryte, ale mm, te sznureczki są tak dobrze pomyślane konstrukcyjnie, że naprawdę wszystko się pięknie trzyma, nie musicie się w ogóle martwić, że e, że coś Wam e, tam, nie wiem, no po prostu nie musicie się martwić. Uznajmy, uzna, jakby uznajmy to za zakończone, e, ale e, jest absolutnie faktycznie sukienką, która, nie wiem, jest na pewno jeszcze w jakimś innym kolorze, nie wiem czy nie w czerni, ale, ale no ten kolor też robi robotę, więc jeżeli poszukujecie do tej marynary, właśnie fajnie się to ze sobą połączyło, e, a moim zdaniem marynarka to jest właśnie jedna z fajniejszych opcji, żeby się okryć właśnie przy tego typu sukienkach na tego typu okazję.
Mhm. No i do tej marynary granatowej super to siedzi. Mhm. To w moim przypadku taka, powiedziałabym też letnia odsłona, yy, dlatego że sukienka jest letnia, jest jedną z nowości marki More Moi, yy, w takim bardzo modnym princie zwierzęcym, czyli w zebrę, ale okazało się, że na żywo ta zebra jest czarno-beżowa, a nie czarno-biała, więc to jest cudowne, dlatego że ten beż idealnie z tą beżową marynarką się zgrywa, jakby one były stworzone dla siebie. I ta sukienka, powiem Wam, że na początku trochę się wahałam, czy mój biust się zmieści w tym takim pasie, który jest przeznaczony na biust. Okazało się, że tak, wszystko się zmieściło i ramionczka są regulowane, co jest najlepszą opcją, bo po prostu jestem w stanie wszystko idealnie dopasować. Ale jej krój jest naprawdę niesamowicie wygodny, bo to, to jest tak wygodna sukienka, że ja się w niej czuję tak bezpiecznie. Wiecie, nie, nie, że nic mi tu nie, właśnie nie wypadnie, nic się nie obsunie, jest niesamowicie dobrze skrojona, ta falbana na dole robi piękny efekt w ruchu, bo no właśnie Wam pokazujemy, wiecie, tutaj tam ruszymy jedno, trochę nogą, trochę ręką na naszych przebitkach, ale w ruchu, kiedy idziecie, no to ta sukienka naprawdę robi też taki efekt wow. I do tej marynarki mam wrażenie, że właśnie też na jakąś taką letnią e, kolację, albo po prostu gdzieś na jakiś spacer. Ja tutaj Wam pokazuję do obcasów, ale też do jakichś właśnie japonek, do birkenów będzie bardzo dobrze ta sukienka wyglądała i razem z tą marynarką tworzy też taki trochę uniform, ale jednocześnie wiadomo, bez marynarki ta sukienka sama w sobie też będzie rewelacyjną opcją na lato i na wiosnę, bo jesienią już, już nie będzie raczej do użycia, ale bardzo podoba mi się to, że ona właśnie jest taka bardzo długa, że to faktycznie jest długa sukienka, nie taka. Wiecie, często w tych sukienkach maxi okazuje się, że jednak są trochę midi, ale nie do końca i tak ciężko określić tą długość i te nogi jednak tak nie wyglądają za korzystnie. Ja wtedy najczęściej noszę obcasy, żeby tę nogę jednak trochę wysunąć do przodu, a w tej sukience birkeny będą świetnie pasowały. Jeżeli właśnie macie ochotę się wydłużyć, to ta sukienka już sama w sobie to przepięknie zrobi. I na zakończenie zamiana, czyli teraz spodnie z jakimiś górami, które będą sugerowały konkretny styl. Pierwszą u mnie opcją, no to faktycznie spodnie razem z Um, t-shirtem, znaczy t-shirtem, to jest um, top marki Eldar, ten taki na bardzo cieniutkich ramionczkach, który no już mamy bardzo długo, ja go bardzo lubię i też jak widać wciąż ten kolor jest świetny i ta czerń się nie wypłukuje, to jest bardzo dużym plusem w ogóle marki Eldar, że ich um, ubrania, te, te topy, mimo że dużo, pierze, dużo je razy pierzemy, to one nie tracą na kolorze. Połączyłam właśnie ze spodniami i do tego kimono marki Repose. I tutaj trzeba przyznać, że mam coś takiego, że mam wrażenie, że te ubrania jeszcze lepiej wyglądają na żywo niż na ekranie. Że ja gdzieś tam widząc nawet na zdjęciach, mówię, ale świetny ciuch, ale jak go zobaczyłam na żywo, jak się nosi te ubrania, jak się poczuje ten materiał, to naprawdę czuję się naprawdę takie zaopiekowanie materiałem. Że ta marka tak przemyślała, żeby ciało po prostu dobrze czuło się w, w tym, tej konkretnie tkaninie. I to jest, czy to jest kupro, czy to był liocel? I zawsze się mylę.
Sprawdzimy i napiszemy.
Tak, tak, albo po prostu zobaczcie sobie pod linkiem, bo zawsze mi się mylą te, te dwa materiały, ale ogólnie to kimono jest naprawdę przecudowne. Mam też jeszcze do kompletu spodnie, bo one ogólnie można kupić w całych kompletach, w różnych kolorach. Kolora na przykład ma w odcieniu takim bardziej miętowym. I powiem Wam, że no to kimono jest, jest wspaniałe. Ja też je wzięłam w tym rozmiarze S, ten takim mniejszym i polecam Wam ogólnie brać te kimona, jakieś koszule w tych mniejszych rozmiarach, bo one i tak są bardzo oversize'owe i naprawdę to kimono i tak jest duże. Ma pasek, ale ja bez paska go noszę, bo ono daje taki właśnie fajny vibe. Ja w kimonach jestem zakochana od lat i mam czarne marki More Moi, ale ono już naprawdę ma trzy albo cztery lata. Jest już naprawdę, jeszcze będę je nosić, ale już potrzebowałam czegoś czarnego w mojej szafie, bo mam masę kolorów, potrzebowałam takiej spójności i te spodnie garniturowe do tego czarnego właśnie kimona, mam wrażenie, że to wygląda tak fajnie, jakoś tak smacznie, nie wiem jak to inaczej nazwać. Bardzo mi się to podoba i mam nadzieję, że Wy też pokochacie kimona, bo my z Karą jesteśmy wiel- wielkimi fankami i mam wrażenie, że to jest jedna z lepszych opcji takich narzutek wiosną czy latem. I druga opcja to ta bluzka, którą mam na sobie. Ona też jest jedną z nowości. Jest w różnych odcieniach. Ja konkretnie postawiłam na czerwień w beżowe kwiatki, które też te, ten beż super z, zagrał ze spodniami beżowymi z garnituru. I ta bluzka ogólnie jest na tyle fajna, że można ją na wiele sposobów wiązać. Teraz mam ją zawiązaną tak, wiecie, klasycznie na kopertę, ale na nagraniu widzicie ją bardziej jako takie kimono właśnie, które wiąże też w ten sposób bluzki, te, które są w opcji bardziej z lnu i z wiskozy, te, które są takie największym, są największym klasykiem, jeżeli chodzi o markę More moi. Ja Wam powiem, że no, te bluzki są, są po prostu petardziste. One są tak dobrze skrojone, że mam wrażenie, że dużo też wybaczają sylwetce, że one, one wręcz ją tak komplementują, podkreślą to, co trzeba, zakryją to, czego nie chcemy. Te szerokie ramiona z gumką na końcu, że można też, wiecie, podciągnąć, można ją luźno puścić, oddycha skóra w te, pod tą bluzką i to jest, my mamy właśnie w różnych opcjach z lnem te bluzki i naprawdę one co roku są w użyciu. My naprawdę tak. lubimy je nosić, one też są bardzo często przez nas wybierane, Wy też często to widzicie, czy na Instagramie, na który Was oczywiście odsyłamy, jak i tutaj na filmach, więc stwierdziłam, że taka opcja bardziej, no właśnie, taka inna, nie taka we wzór, we wzór, bo ostatnio jakoś mało tych wzorów u mnie się pojawiało. No jak najbardziej na tak, więc taka panterka jest tym takim wzorem czy zwierzęcym elementem, który bardzo lubię. I teraz te kwiaty, no naprawdę, zwróćcie koniecznie uwagę na nie.
To prawda, a ja na, jakby na dowód tego, że rzeczy marki More moi są z nami na lata, to nie pamiętam z której kolekcji, ale jeżeli chodzi o spodnie, połączyłam to również w bardzo klasycznym takim wydaniu, myślę, że też kolejny raz oczywisty, ale warto o tym przypominać, że właśnie tak jak te spodnie garniturowe są absolutnym must have w szafie kapsułowej, tak i piękna, elegancka koszula, czy też biała, czy ta, która ma bardziej odcień niebieskości, a już w ogóle właśnie taka w paski, mam wrażenie, że też już od wielu sezonów weszła w taki kanon rzeczy, które po prostu z tej mody nie wyjdą. I ja nie pamiętam, z którego ona jest sezonu, ale to jest też...
Trzy lata ma?
Mm, nie, to nie jest jeszcze, a jeszcze była poprzednia. Ta jest chyba sprzed roku albo dwóch.
Dwóch.
Dziewczyny z More moi pewnie mnie poprawią tutaj.
Mhm.
W każdym razie ta koszula jest absolutnie no, wspaniała. Jest tak po prostu klasyczna, piękna, elegancka, jakościowa. E, no jakby klasa sama w sobie.
I też bardzo uniwersalna.
I właśnie do tych y, garniturowych y, spodni ja je akurat założyłam z balerinkami, moim zdaniem to też jest bardzo takie classy, podstawowe, ale y, no właśnie bardzo eleganckie wydanie, które z drugiej strony y, tak naprawdę w połączeniu nawet z adidasami i z czapką też można, można by było jeszcze jakoś tam inaczej y, ugrać, jeżeli chodzi o y, okazję, na którą mogłybyście to założyć, y, ale jednak taka koszula tutaj na, na dowód też warto i pięknie właśnie z tym granatem się ta, te, te odcienie niebieskości się ładnie ze sobą po prostu połączyły.
Mhm.
Mm, ale żeby nie było, tutaj te spodnie, jako że one jak, no jakby nie patrzeć, nie są standardowymi spodniami garniturowymi, bo jednak są bardziej wide legowe niż właśnie takie, wiecie, zwężane typowo jak męski garnitur, takie cygaretki, dokładnie tego słowa mi brakowało.
Cygaretki, no.
Więc one na co dzień do właśnie mniej eleganckich rzeczy też będą wyglądały absolutnie wspaniale. No i ja tutaj też klasa, po prostu zwykły biały t-shirt, tylko z czerwonym napisem. No bo mówię, ten, ta czerwień jakoś tak oczywi- oczywiste połączenie z tym granatem mi to super siedzi.
Mhm.
E, Ale faktycznie do Adidasów te spodnie, tym bardziej, że no jak to w marce More moi. Wszystko, jeżeli chodzi o materiały, jest absolutnie jakościowo, więc czy jest upał, czy jest zima, wy się w tych rzeczach nie ugotujecie, bo to jest po prostu jakość.
Czy jest lato, czy jest zima, lipy nie ma.
Nie, nie ma, absolutnie nie ma.
<laughs> Przepraszam.
Nie ma, jest tylko właśnie more jakości, e, którą możecie na siebie założyć i, i faktycznie do takiego t-shirtu też one mi mocno, mocno siadły, więc naprawdę jak widzicie te wszystkie elementy ze sobą, na wszystkie sposoby.
Mhm.
Elegancja, luz, sport, na co dzień i od święta.
No gdyby na przykład miała być to stylizacja jesienna, no to też pod to bluza z kapturem.
Myślę, że taką wersję możemy też jeszcze zrobić typowo jesienną, garniturową, ale myślę, że to już też Was gdzieś tam...
Of course. Sweter pod spodem, Jesus, przepiękny, kardigan pod spodem, sukienka wełniana, no naprawdę tego jest, opcji jest masa.
To prawda. Tym bardziej, że tych marynarki moim zdaniem też wyróżniają się tym, że nie mają tego guzika i to powoduje, że właśnie one nie są tak mocno sprecyzowane, że wiecie, to jest tylko garsonka.
Ach tak. Mhm.
To nie jest garsonka, to jest fajna marynarka, która może być super.
Nie.
Nawet jeżeli lubicie oversize'owe, to nie bójcie się większych rozmiarów, bo one są świetnie skrojone i naprawdę yy, to w zależności od Waszych potrzeb, to jest marynarka na lata.
Tak.
To jest rodzaj i typ i fason, który absolutnie nie wyjdzie z mody, który pewnie gdybyśmy dorwały w lumpeksie, to byśmy po prostu, wiecie...
O, to by było szał ciał.
A tu, no wiadomo, musicie zapłacić więcej, ale to jest coś, co jesteście, no jesteście pewne tej jakości.
Ale fajnie złączyć tak właśnie, że wiecie, macie coś tak, taki, taką podstawę, a szukamy reszty rzeczy w lumpeksach, nie?
No dokładnie, my wiecie, nasze szafy to...
To, to byłoby super. Ale właśnie a propos tych rozmiarów też fajnie, że o tym mówisz, bo ja marynarkę mierzyłam też w rozmiarze M i ona jest super, ale wzięłam rozmiar L, bo właśnie jak Karla mówi, że ten oversize i ja już myślę o tym, że jesienią fajnie jak taki gruby sweter założyć, który by, wiecie, żeby nie było tutaj tych takich, wiecie, dziwnych odgnieceń, więc naprawdę te większe rozmiary też się ich nie bójcie, bo one wciąż są przepięknie, jak Karla mówiła, skrojone.
Mhm. Pod sweter właśnie. Super.
Mamy nadzieję, że w ogóle ten film był dla Was przydatny, że ten poradnik ogólnie, jak ten garnitur stylizować, jak nosić, jest czymś dla Was takim też ciekawym, bo teraz staramy się właśnie bardziej edukacyjnie podejść do mody, żeby pokazywać Wam, że modą można się bawić, ale też tworzyć takie, taką szafę kapsułową w swoim stylu, że ona nie musi być taka oczywista. Dajcie koniecznie znać, czy macie garnitury, czy nosicie, czy może tylko marynarkę, może tylko eleganckie spodnie, czy któryś z naszych konkretnie outfitów bardziej Wam się spodobał, a któryś w ogóle totalnie Wam nie leży. Chętnie podyskutujemy w komentarzach pod tym filmem. Oczywiście w opisie wszystkie linki, kody zniżkowe do wszystkich marek, o których mówiłyśmy dzisiaj. Korzystajcie, miłych zakupów i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!